Rzędu zwycięstw przyszły dwie porażki, dwa drugie miejsca w Zakopanem i drugi konkurs bez punktów, coś niebywałego.
Do 8. Spadł zupełnie z progu.
Wyraźnie, wyraźnie nie leży mu ta skocznia, bo wczoraj w treningach też 100 metrów i 82,5, słabo.
A teraz trzeba oddać ten skok najlepszy. Już jest Domen Prevc w powietrzu. Ale błyskawicznie wylądował. Widzą Państwo, kompletnie sobie Domen nie poradził na tym obiekcie. Nie będziemy oglądać Domena Prevca w serii finałowej, a Maciej Kot w najgorszym wypadku na czwartym miejscu po pierwszej serii, bowiem trzech skoczków pozostało do końca pierwszej części rywalizacji. Stefan Kraft, Daniel Andre Tande i Kamil Stoch.
22-Jähriger aus Furtwangen. Zweimal Siebenter in Hakuba. Also jetzt geht's halt nur darum, unter die besten sechs zu kommen. Und das müsste für den Martin zu schaffen sein. Aber denkste, vielleicht auch ein bisschen zu spät weg, nur 79 Meter. Geht in die Vorlage, aber nur 79 Meter. Und letzter in
Trzecim. A na rozbiegu jest już Peter Prevc. No i czy doczekamy się odpowiedzi na poziomie rekordu świata? Nie, zdecydowanie nie. Jeszcze nie tym razem, nie w tym skoku. Prevc popełnił też chyba jakiś błąd na progu. Niemożliwe, aby w tych warunkach skoczył aż tak krótko, 110 metrów. No i na pewno będzie odczuwał pewien niedosyt po tych dzisiejszych zawodach Peter Prevc.
Trochę inaczej jest w przypadku Ryoyu Kobayashiego. On jest na krzywej wznoszącej.
Mówisz?
Czekaj, najpierw powiedziałem, że Janczar może zapomnieć, a później, że Ryoyu jest na krzywej wznoszącej.
To jeszcze teraz podaj Państwu numery notatka i będziemy mieli komplet.
Czekaj, on wejdzie czy nie wejdzie?
1,5 punktu przy wyższych notach. No nie. Ryoyu przegrywa jeszcze z Kapustnikiem.
Ale numer, ale numer. Ryoyu sprzedaje bilety na Sapporo, proszę Państwa. <laughs> Tym wynikiem.
Совершенно не похож на себя летнего, совершенно не похож на себя того, который был в первой половине сезона. Хорошее отталкивание, но не вполне своевременное, и в воздушной фазе он тоже не уверен.
Ну, кстати говоря, у Шлири среди взрослых первый успех попадает.
Też jest zawodnikiem, który, jeśli chodzi o polemiki wszelkie, nie odstawia nogi, używając terminologii piłkarskiej.
Jest mocny.
Popatrzmy, jak tym razem, jakie będą argumenty sportowe wybitnego Norwega. Ojej, obawiam się, że tutaj nastąpi kolejna wymiana uprzejmości. No, Filip Raimund jednak w 30.
No, ratował się tutaj przed upadkiem Granerud.
Nie, no ewidentnie, ewidentnie, no to...
Einen halben Meter eingeblendet. Erst seit 3 Jahren im Weltcup dabei, aber ohne große Leistungssteigerung. Das ist das Problem. Freut sich, wenn er mal im Finale ist. Meistens reicht es nur, die Qualifikationshürde zu überspringen. Hoppla, da haben Sie es gesehen. Ein Skifehler dort oben, das ist ganz fatal. Ich erinnere da an Valeri Kobeljew, der Russe, der hier am Donnerstag schwer gestürzt ist. Es gibt keine neuen Informationen über seinen Gesundheitszustand, der stabil sein soll.
No ale nie ma takiej decyzji. Czeka jeszcze na swój skok Simon Ammann. Wczoraj świetna pierwsza próba, 135,5 metra. Owacyjnie tutaj witany przez szwajcarskich kibiców. Teraz widzimy, przy tym wietrze wystarczy mu 115,5, aby objąć prowadzenie. No ale to nie było nawet 100 metrów. Najkrótszy jak na razie skok tego konkursu.
No ale to mi trochę przypomina sytuację Eisenbichlera z Wisły, 73 metry. No i nie dało się, a 22,5 punktu ma dodanek, bo to chyba najgorsze warunki, w których przyszło skakać.
And then Poland. Now Andy Widhölzl. Very unusual to see Andy Widhölzl on the opening leg. You'd expect to see him jumping for Austria on the anchor, but Alois Lipburger, the man with the flag, his idea is that maybe the in-run gate might be lowered and maybe this might give Andy the best chance of breaking the world record. So look for this. Can he go over 200? No. Absolutely nothing there under the skis. Well, it isn't, but it's 95 meters, and Austria.
Z podium, wygrana w Wiśle, wygrana w pierwszym konkursie w Ruce, o i potem musiał zadowolić się drugim miejscem, mimo że wydawało się, że to trzecie zwycięstwo z rzędu jest na wyciągnięcie ręki. Mocno wieje w tej chwili. Jest sygnał od Stefana Horngachera. 128 metrów, odległość, jaką musi pokonać Eisenbichler, by wygrać konkurs, ależ fatalnie rzuciło nim tam w powietrzu i po prostu w pewnym momencie musiał się ratować tak naprawdę. Nie, podmuch wiatru, który spowodował, że gdzieś tam zadrżały pewnie serca kibiców, by nie skończyło się to dla niego fatalnie.
Patrzy na wiatr, niby 80., dopiero 28. miejsce Markusa Eisenbichlera.
Ну и Крафт потрясающе стабильный прыгун. Посмотрим, что у него тут получится. Ой-ой-ой! Какой провал от Штефана Крафта.